Łączy nas światło. Nauczanie domowe. dwudziestego dziewiątego kwietnia. Pierwszy list świętego Jana, rozdział pierwszy, werset piąty do drugiego rozdziału drugiego wersetu. Najmilsi, nowina, którą usłyszeliście od Niego i którą wam głosimy, jest taka. Bóg jest światłością, a nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeżeli mówimy, że mamy z Nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, wtedy mamy jedni z drugimi współuczestnictwo, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy Go kłamcą i nie ma w nas Jego nauki. Dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika wobec Ojca Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. To zdanie nowina jest taka, Bóg jest światłością, można by również oddać takim wyrażeniem: nowina jest taka, Bóg jest ogniskiem. I zwróćmy uwagę na werset szósty i siódmy. Jeśli Bóg jest ogniskiem, to mamy z Nim współuczestnictwo. Tu jest takie greckie słowo koinonie. Mamy taką jedność z Bogiem przez to właśnie, że blask tego ognia, blask ogniska dociera do nas. Jest na naszych twarzach, na naszych rękach, na naszym ciele. Czujemy tę obecność ogniska koło siebie. I w siódmym wersecie w świetle mamy współuczestnictwo, znowu to samo słowo koinonie, ze sobą nawzajem. Jeżeli jesteśmy blisko ogniska, to w tym świetle widzimy też siebie nawzajem. Zatem możemy powiedzieć, ognisko, wokół którego toczy się życie, to właśnie jest Bóg.
Po pierwsze, światło nas gromadzi. Po drugie, światło nas rozświetla, także potrafimy poznać siebie nawzajem. I w końcu światło nas ogrzewa. Wszystkie trzy elementy oznaczają, mamy współuczestnictwo z Bogiem, coś od Niego czerpiemy, i mamy współuczestnictwo ze sobą, czyli we wspólnocie. Wspólnotę tworzy ogień. Wspólnotę tworzy światło. Bez ognia i bez światła nie ma wspólnoty. Jeśli mówimy, że nie ma w nas ciemnych stron, to siebie oszukujemy, nie mówimy prawdy i nie ma w nas Bożej nauki, bo niestety są w nas cienie. Bez światła jesteśmy tylko jakimś zarysem, jesteśmy tylko jakimś mało rozpoznawalnym kształtem. Natomiast jeżeli przyznajemy, ja potrzebuję światła, ono nas zmienia. Coraz więcej jest w nas tego rozpoznawalnego obrazu Boga. Zwiększa się obszar rozświetlony na naszym ciele. Za każdym razem, gdy przybliżamy się do ogniska, przybliżamy się też do siebie. I Jan mówi, dzieci, piszę wam o tym, byście się nie oddalali od ogniska, czyli nie grzeszyli, ale byście się przybliżali, byście mieli jak najwięcej współudziału w tym właśnie świetle, które nas łączy, które powoduje, że w ogóle możemy być w takiej właśnie wspólnocie. Wspólnocie zgromadzonej, rozpoznawalnej i ogrzanej. Zadanie dla ciebie na dziś. Pomódl się z rodziną, z członkami rodziny, z kim możesz, kto przyjmie takie zaproszenie do wspólnej modlitwy, przy świecy. A dla ciebie niech to będzie symbol. Nie musisz wszystkiego tłumaczyć, ale niech to będzie dla ciebie znak tego światła, które was łączy, Boga. Niech ci w tym błogosławi On sam, światłość wieczna, Ojciec, Syn i Duch Święty.